No tak, jest czwartek, 15 czerwca, tak? I my opuszczamy Washington DC i jedziemy do Gettysburga na 2 dni, a stamtąd już wracamy do domu. Ela się już nie może doczekać, prawda? Camping jest ładny, ale taki
Busy.
busy, tak. I obok jest autostrada, która wyje przez całą noc. Do tego jeszcze jest jakiś szalony mockingbird chyba, który śpiewa, ptak.
O 4 rano.
Taki ptak, drozd tutejszy, który gdzie tam o 4:00? On przez całą noc śpiewa.
Okej.
O 4:00 to się do niego Robin dołącza i jest wtedy już chór cały. No. Byliśmy w Waszyngtonie tylko raz,
Ale nam wystarczyło.
ale nam wystarczyło.
Nie jesteśmy ludźmi dużego miasta już nie mamy.
Niestety, my jesteśmy wieśniaki.
Spokój i cisza.
Tak jest. Opuszczamy dziś Maryland i jedziemy do Pensylwanii. Tak w ogóle ta podróż ma tytuł Virginia 2023, mimo że Virginię opuściliśmy już kilka dni temu. Ale Virginia 2023 brzmi lepiej niż Virginia, Maryland, Pensylwania 2023. Jedziemy dziś tylko 80 kilka mil, za to przekraczamy Mason-Dixon Line, umowną granicę między północą i południem, a w czasie wojny domowej między Unią i Konfederacją. No i znowu jesteśmy w Artillery Ridge Campground w Gettysburg, Pennsylvania. Byliśmy tu 2 lata temu, staliśmy kawałek dalej tam. Tutaj stoimy przy głównej drodze, w związku z tym <laughs> będziemy słyszeli, ale jest lepiej niż było na poprzednim kempingu, gdzie staliśmy przy autostradzie, jednej z najbardziej ruchliwych autostrad w tym kraju. Samochody jeździły przez 24 godziny na dobę. Tutaj może będzie trochę ciszej. No, nie szkodzi. Mnie tam to nie przeszkadza. W każdym razie Gettysburg. Jutro zwiedzamy pole bitwy. Pojutrze Zobaczymy. Muzeum może. A po pojutrze już wracamy do domu. To nam zajmie 2 dni. Dobra, dobra jest. Odstąpimy teraz od przedstawiania zdarzeń w porządku chronologicznym na rzecz porządku tematycznego. O słynnej bitwie pod Gettysburgiem będzie później, a teraz jedziemy zobaczyć posiadłość, gdzie prezydent Eisenhower spędzał wraz z małżonką emeryturę.
O, prawdziwe krowy.
Generał Dwight D. Eisenhower to naczelny dowódca sił alianckich w Europie w czasie II wojny światowej, a potem 34. prezydent Stanów Zjednoczonych. Jako prezydent cieszył się znaczną popularnością, mimo że był oczywiście ustawicznie atakowany i krytykowany. Dziś czasy Eisenhowera uważane są przez wielu za złoty okres Ameryki. Ale pewnie najtrwalsze osiągnięcie jego administracji to Eisenhower Interstate System, czyli sieć autostrad, dzięki którym możemy naszym rygiem dojechać niemal w każde miejsce w Ameryce.
New Hampshire and Maine. All right, not far from me. I'm originally from upstate New York. Just a second.
Zwiedzanie domu odbywa się w sposób zorganizowany i z przewodnikiem. Eisenhowerowie mieszkali tu od 1950 roku, więc farma pełniła czasami rolę Białego Domu. Między innymi przywieziony tu został w 1959 Nikita Chruszczow. Ale stosunki międzynarodowe się nie naprawiły. No cóż, zimna wojna dopiero nabierała rozmachu. No to bardzo fajne. Coś tam widać?
Guest house.
Jest.
Garaże. Liczne, śliczne. No jakie śliczne samochody. Szkoda tylko, że niewiele możemy zobaczyć. A tutaj siedział agent i patrzył, co się dzieje.
3 lata. Na monitory.
Mają, widzisz, zdjęcie, żeby wiedzieli, jak wygląda ich podopieczni.
Tak. Małe monitorki.
Jak wyglądają.
A tam widzisz jakiś headquarters ich.
Super. Tak, widok mieli ładny. A tu sobie w golfa pogrywali.
As you well know. So.
This is so nice.
Może ktoś uwzględni moje dobre zdolności nagrywania.
O, twoje zdolności są bardzo
Na pewno nie użyją tego filmu, ale
Dlaczego mam nie użyć? Jak będzie dobre, to użyję.
fakt, że nagrywam, jest
At the stop sign, turn left onto Emmitsburg Road.
No dobra, dość z Eisenhowerami, wracamy do bitwy.
Sobota. A my objeżdżamy pole bitwy Gettysburg. Robimy tak zwaną self-guided tour. Ojej, już są grupki ludzi, którzy idą na piechotę. Okej, dobrze, my sobie objedziemy.
Bitwę i z dziurami po kulach. O, ten szary dom ma jeszcze dziury po kulach z bitwy pod Gettysburgiem.
Wow, ale posieka. Będzie Seminary Ridge Avenue, ale my powinniśmy prosto pojechać. Cavalry confronted Confederate infantry advancing.
Tu się wszystko zaczęło. Około 8 rano kolumna konfederackiej piechoty maszerująca tą drogą została zatrzymana przez oddział federalnej kawalerii, którymi dowodził generał John Buford. Po paru godzinach walk siły federalne zostały wsparte przez oddział piechoty dowodzony przez generała Reynoldsa, jednego z najpopularniejszych dowódców Armii Północy. Wkrótce generał Reynolds został zabity przez konfederackiego snajpera albo przez zabłąkany pocisk. O, właśnie tam. Utrata dowódcy spowodowała spore zamieszanie w szeregach Północy. Tymczasem konfederaci koncentrowali nowe siły i starali się zepchnąć przeciwnika w kierunku miasta. Walki były bardzo ciężkie. W jednym z epizodów brygada 1300 żołnierzy z North Caroliny natknęła się na ukrytych za kamiennym murem żołnierzy z Pensylwanii. W ciągu niecałych 10 minut North Carolina straciła tu ponad 900 żołnierzy i oficerów.
W roku 1938, w 75. rocznicę bitwy, odsłonięto tu pomnik pokoju i narodowego pojednania. Zjechały tu tysiące żyjących jeszcze weteranów z obu stron. Obyło się bez incydentów, więc pojednanie się chyba udało. Ostatecznie przeważające siły południa zepchnęły wojska północy za miasto, na wzgórze zwane Cemetery Ridge. Manewr osłaniał 16. Pułk Piechoty z Maine. Zadanie wykonał, ale z 298 żołnierzy tylko 47 nie zostało zabitych, rannych lub wziętych do niewoli. Ten kamienny murek z lewej strony to jedna z linii obronnych, gdzie federalni usiłowali bezskutecznie zatrzymać atak konfederatów. Luterańskie seminarium teologiczne istnieje do dziś. Na początku bitwy wieża po lewej stronie służyła jako punkt obserwacyjny dla federalnych. Potem konfederaci zajęli, splądrowali kampus i wycofali się dopiero po bitwie. Seminary Ridge to są pozycje Armii Południowej, które zajęli 1 lipca, skąd próbowali atakować 2 i 3 lipca i skąd się wycofali 4 lipca, już po bitwie.
Skrzypek przy pracy. Nie należy mu przeszkadzać, bo mówi do kamery. Pokazuje, wyjaśnia. Ja obejrzę to później.
Artylerzystka Ela idzie.
Ela nagrywała skrzypka przy pracy.
Pierwszy dzień bitwy należał zdecydowanie do Konfederacji. Siły północy były w odwrocie. Jednak mimo ciężkich strat po obu stronach, żadna strona nie uzyskała zdecydowanej przewagi. Konfederaci zajęli pozycję na wzgórzach zwanych Seminary Ridge. Wojska Unii stanęły na przeciwległych wzgórzach zwanych Cemetery Ridge. Pomiędzy rozciągnęło się przyszłe pole bitwy. Wszystko było jeszcze możliwe.
A tu jest przedziurkowanie na środku.
Tak, właśnie.
Tak, to.
Drugiego dnia walki toczyły się na skrzydłach. Konfederacki korpus, na czele którego stał generał James Longstreet, miał za zadanie przełamać obronę na lewym skrzydle Armii Federalnej, gdzie pozycje Unii opierały się na nieobsadzonym kamienistym wzgórzu zwanym Little Round Top. Wbrew rozkazom generała Lee, szturm na tę pozycję mógł się zacząć dopiero po południu, gdy jednostki korpusu Longstreeta wreszcie dotarły na pozycje wyjściowe. Dało to czas federalnym, aby obsadzić pozycję na Little Round Top. Zadanie zdobycia tej pozycji przypadło dywizji, którą dowodził generał John Bell Hood. Okazało się to piekielnie trudne ze względu na ukształtowanie terenu. Konfederaci w końcu zdobyli te skały z ciężkimi stratami, ale nie zdołali zdobyć wzgórza. Do legendy przeszła obrona Little Round Top przez 20. Pułk Piechoty z Maine, którymi dowodził pułkownik Joshua Chamberlain. Po wielokrotnych szturmach, kiedy zaczynało brakować amunicji, Chamberlain poprowadził kontratak na bagnety, czym tak zaskoczył konfederatów, że wielu poszło do niewoli, a reszta uciekła. Udało się. Jeszcze tylko kawałek, ale nogi sobie nie skręciłem, także nie jest źle. W sumie walki na lewym skrzydle trwały do wieczora, były niezwykle zażarte. Miejsca takie jak Peach Orchard, The Wheatfield, Devil's Den przechodziły wielokrotnie z rąk do rąk. Straty konfederatów przekroczyły 4000, ale ostatecznie pozycje obu stron niewiele się zmieniły. Maszynka do mielenia armatniego mięsa pozostała niewzruszona.
Na drugim końcu federalnych pozycji leżało wzgórze zwane Culp's Hill. Dominowało ono nad Cemetery Ridge, czyli nad całą linią wojsk federalnych. Dlatego miało kolosalne znaczenie strategiczne. Konfederacki generał Richard Ewell, wskutek niezrozumienia dość niejasnych rozkazów generała Lee, nie zajął wzgórza pierwszego dnia bitwy. Drugiego dnia było już za późno. Unijny generał George S. Greene, w cywilu inżynier budowlany, rozumiał, jak zbudować umocnienia. Mimo wielokrotnych prób, okupionych ciężkimi stratami, konfederatom nie udało się zdobyć tych pozycji. Tak więc drugi dzień bitwy przyniósł ogromne straty po obu stronach, ale nie dostarczył rozstrzygnięcia. Wszystko miało się wydarzyć trzeciego dnia.
Ale gdzie są ci wszyscy ludzie z tych samochodów?
Właśnie nie wiem, ciekawe, nie? Może polegli. Generał Robert E. Lee, głównodowodzący Armii Północnej Wirginii, miał plan, jak zwyciężyć w tej bitwie. Skoro przez cały poprzedni dzień nawalano się na skrzydłach, to tam muszą być skoncentrowane rezerwy i centrum musi być osłabione. Tak więc należy tam uderzyć z całą siłą. Generał Longstreet dostał to zadanie, mimo że uważał, że się nie uda. Koło południa rozpoczęło się przygotowanie artyleryjskie. Blisko 300 dział z obu stron wymieniało ogień przez 2 godziny. Wkrótce całe pole było zasnute dymem i sami artylerzyści nie mogli widzieć efektów swojej kanonady. Z czasem armaty unijne zaczęły stopniowo wstrzymywać ogień, żeby oszczędzać amunicję, co druga strona zinterpretowała błędnie jako dowód skuteczności własnego strzału. Wobec kończących się zastraszająco zasobów prochu i pocisków podjęto decyzję o rozpoczęciu ataku. 9 brygad piechoty, łącznie około 12,5 tysiąca ludzi, rozpoczęło marsz w kierunku Cemetery Ridge, właśnie tędy. Natychmiast dostali się pod ostrzał federalnej artylerii, której zapasy amunicji były w zasięgu ręki, na terenie, gdzie obecnie jest nasz kamping, stąd jego nazwa Artillery Ridge. To była słynna Pickett's Charge, szarża Picketta, od jednego z trzech generałów prowadzących atak, George'a Picketta. Cała szarża trwała niecałą godzinę i skończyła się totalną katastrofą dla Armii Północnej Wirginii. Ponad 1200 konfederatów zostało zabitych, 4000 rannych i wziętych do niewoli. Razem armia generała Lee straciła ponad 6,5 tysiąca żołnierzy, w tym wielu dowódców różnego szczebla, włączając kilku generałów.
Po drugiej stronie armia federalna straciła około 1500 zabitych i rannych. Dowódca na tym odcinku, generał Hancock, też został poważnie ranny. Ale Unia utrzymała swoje pozycje. Głównodowodzący armii Potomaku, generał George Meade, mógł wpisać wielkie zwycięstwo na swoje konto. Ironią losu dowództwo powierzono mu zaledwie parę dni wcześniej. Uważa się, że bitwa pod Gettysburgiem to punkt zwrotny w wojnie secesyjnej. Ten pomnik oznacza miejsce, gdzie najdalej dotarły wojska Konfederacji w czasie szarży Picketta. Ale w przenośni też oznacza szczytowe osiągnięcie południa w czasie tej wojny. Następnego dnia generał Lee zarządził odwrót i choć wojna trwała jeszcze 2 lata, wojska Konfederacji były już szybciej lub wolniej, ale cały czas w odwrocie. Następnego dnia w strumieniach deszczu wojska generała Lee rozpoczęły odwrót. Generał Meade nie zarządził pościgu pełnymi siłami, za co był później krytykowany. Ale obie armie były wykończone. Była to najbardziej krwawa bitwa w całej wojnie. Straty obu armii wyniosły około 50 tysięcy żołnierzy. Unia straciła ponad 3000 zabitych, blisko 15 tysięcy rannych i 5 tysięcy wziętych do niewoli lub zaginionych. Konfederacja straciła blisko 5 tysięcy zabitych, 13 tysięcy rannych i 6 tysięcy w niewoli lub zaginionych. Dla porównania w czasie lądowania w Normandii 6 czerwca 1944 roku zginęło 2,5 tysiąca Amerykanów. Pod Gettysburgiem generał Lee stracił też prawie 1/3 swoich generałów. W ciągu kilku lat na polu bitwy zaczęto stawiać pomniki i tablice pamiątkowe upamiętniające poszczególne jednostki wojskowe i indywidualnych oficerów. Fundowane były przez stany, miasta, organizacje kombatanckie i często prywatnych obywateli. Jest tych pomników teraz 1320. Prawie cały teren, gdzie odbywały się walki, jest teraz chroniony jako Gettysburg National Military Park. Rocznie odwiedza to miejsce 3 miliony turystów. Wielu przyjeżdża tu niejednokrotnie. Jest w tym miejscu coś, co przyciąga. W wyniku bitwy miasto Gettysburg, które wtedy liczyło nieco ponad 2000 mieszkańców, a także okoliczne farmy, zamieniły się z dnia na dzień w szpitale polowe, które musiały zadbać o ponad 20 tysięcy rannych. Natychmiastowej akcji wymagało prawie 9 tysięcy rozrzuconych po pobojowisku, rozkładających się w lipcowym upale ciał poległych żołnierzy.
Dające się zidentyfikować ciała żołnierzy Unii grzebano indywidualnie, często tam, gdzie padli. Ciała niezidentyfikowane, co w dużej części oznaczało żołnierzy Konfederacji, były chowane w grobach masowych. Nie było to przejawem jakiejś złej woli, po prostu ludzie nie nosili wtedy dokumentów, a identyfikacja zwłok przeprowadzana była przez kolegów poległego, a ci w przypadku konfederatów powędrowali z generałem Lee na południe. Na pobojowisku pozostało też 3 do 5 tysięcy zabitych koni i mułów, które palono na stosach. Kilka miesięcy później, w listopadzie, otwarty został cmentarz, gdzie zaczęto przenosić ekshumowane szczątki. Na poświęcenie cmentarza przybył prezydent Lincoln i wygłosił swój słynny Gettysburg Address. Z czasem rodziny, a także niektóre społeczności, szczególnie na południu, dokonywały ponownej ekshumacji, aby swoich poległych pochować u siebie. Ameryka nie byłaby Ameryką, gdyby nie rozwinął się wokół tego cały biznes. Za niemałe pieniądze można było sprowadzić szczątki kogoś bliskiego, choć w owych czasach za dowód na ogół musiało wystarczyć słowo grabarza. A szczątki znajdowano na pobojowisku jeszcze przez długie lata. Ostatni pochówek miał miejsce w 1997 roku. Co wieczór pod pomnikiem żołnierzy odbywa się taki odpowiednik apelu poległych. I to by było na tyle o bitwie, Gettysburgu, Pensylwanii i całej podróży pod tytułem Virginia 2023. Jutro wracamy do domu, przez 2 dni i 4 stany, ale o tym już nie będzie następnego odcinka.